Witajcie kochani! Kilka tygodni temu zaczęłam wstawiać posty na Instagrama i na Facebooka, że interesuję się dietą ketogeniczną i że zaczęliśmy dietę ketogeniczną na początku stycznia. Dzielę się z Wami posiłkami moimi, ale coraz więcej pytań, bardzo dużo pytań dostałam, dlaczego się tym zainteresowałam, co o tym myślę, czy może to być zdrowy, zdrowa dieta. I dzisiaj chciałabym Wam na te pytania odpowiedzieć, więc w tym filmiku powiem Wam przede wszystkim o tym, dlaczego ja się tym zainteresowałam i tak opowiem trochę o mnie i o naszej jakby sytuacji. I, i moje powody Wam pokażę, natomiast dopiero w kolejnych filmikach powiem Wam więcej na temat samej diety ketogenicznej. Dzisiaj chciałabym, żeby to było tylko takie wprowadzenie, więc ktoś, kto, jeżeli ktoś nie jest tym zainteresowany, to nie oglądajcie, a jeżeli kogoś to interesuje, to oczywiście zapraszam serdecznie. Wcześniej w ogóle nie interesowałam się tym tematem, ponieważ jak pewnie Wy też tak macie, ale wiele osób kojarzy tę dietę jako dietę taką bardzo mięsną i wysokobiałkową. A to jest nieprawda, bo to nie jest dieta wysokobiałkowa i wcale nie zaleca się tutaj jedzenia bardzo dużych ilości mięsa. I, i wydawało mi się, że jest to zdrowo, dieta po prostu niezdrowa, wyniszczająca, obciążająca nerki, wątrobę i tak dalej. To, co właśnie myślimy o dietach wysokobiałkowych. Natomiast zaczęłam czytać i dlaczego się tym zainteresowałam, ponieważ jak niektórzy twierdzą, jest właśnie taka moda, bo to prawda, że jest moda na weganizm, na surową dietę, na dietę ketogeniczną. Mnie nie interesują akurat te mody. Dlaczego się tym zainteresowałam? Ponieważ coś było nie tak, tak? Zawsze powodem jakby czy zmian, czy tego, że poszukujemy, jest to, że coś się dzieje może nie tak. I to nawet, znaczy zaraz Wam powiem dokładnie już właśnie po kolei, co jest u mnie, ale głównie tu chodzi o mojego męża i o osoby, które do mnie piszą, ponieważ wiele osób do mnie pisze, osób, które przechodzą, zmieniają, zaczynają bardzo zdrowo jeść, fajnie, niektóre na dietę wegańską, inne na dietę surową, a inne po prostu rezygnują z produktów przetworzonych, ale nadal coś jest nie tak i nadal piszecie, super się czułam na początku, w ogóle super energia i po jakimś czasie to wszystko opada i nie czuję się już dobrze. Mam, mam problemy z tym, czy z tamtym, tak, czy ze skórą wracają i tak dalej. Na początku często właśnie takie reakcje są przy każdych, przy większości zmian, że czujemy się właśnie wspaniale, a później nie. I teraz tak, zacznę może właśnie od mojego męża, bo poza tym, że właśnie tymi mail, te maile wasze mnie też zastanawiały, jak to możliwe, że ktoś tak fajnie je i zdrowo je i zaczyna i, się, i czuje się fantastycznie na początku, a później nie. To jest jedna rzecz, która mnie zaczęła zastanawiać, a kolejna to właśnie za, zacznę od mojego męża, ponieważ mój mąż ze mną robił na początku, schudliśmy tak jak ja schudłam i Wam mówiłam wiele lat temu, tak jak zaczęłam ten kanał, tak naprawdę dziesięć lat temu się już tym zaczęłam zainteresować i do dzisiaj się interesuje, mnie to pasjonuje. Także bardzo dużo właśnie i, i czytam na ten temat i słucham osób i z różnych. Ja nie jestem fanatyczką żadnego jakby sposobu odżywiania i uważam, że w, w każdym jakby Sposobie odżywiania można się odnaleźć, tak jakby może nie w każdym, poza jakimiś przetworzonymi, właśnie poza wysokobiałkową, ale i na surowej diecie, i na wegańskiej, i na, z dodatkiem mięsa, i z właśnie ketogenicznej, to może być dieta naprawdę zdrowa, która nam zdrowie poprawi i utrzymuje, a może być taka, która wyniszcza. I to jest, ja sobie zdaję z tego sprawę od wielu lat i od wielu lat mam takie podejście, to się jakby nie zmieniło, nigdy nie byłam fanatyczką jednej diety, dlatego też szukam, ale wracając do mojego męża, słuchajcie, więc na początku tak samo super schudł ze mną i, i ja zostawiłam mięso, bo w ogóle to jak my schudliśmy, ja o tym zrobiłam dwa długie filmiki, więc nie chcę tego powtarzać, ale jedliśmy wtedy produkty odzwierzęce w niedużych ilościach, bo je ograniczaliśmy, ale je jedliśmy. I, i jedliśmy bardzo podobnie do tego, co, co robimy w tej chwili, tylko, tylko teraz właśnie bardziej roślinnie. Także ja mam wrażenie, że po tych dziesięciu latach to wszystko zatoczyło koło i ja tak naprawdę poznałam właśnie, to jest dla mnie super wiedza, którą zdobyłam przez ostatnie lata i wróciłam tak jakby do początku, ale z dużo bogatszą, z dużo większą wiedzą niż wtedy i dużo bardziej świadomie, bo ja byłam na pograniczu, bądź pewnie wielokrotnie właśnie na tej diecie ketogenicznej, w ogóle sobie nie zdając z tego sprawy dziesięć lat temu, bo to nie było wtedy takie modne. Byłam naturalnie wielokrotnie w takim stanie. Zaraz zresztą do tego dojdę. Więc wracając znowu do mojego męża, odstawiłam po jakimś czasie mięso, moja rodzina jeszcze jadła, później jakby to automatycznie zostało tak, przeszło, że oni też widzieli zresztą, że ja się dobrze czuję, że super wyglądam, że lepiej wyglądam tak niż wcześniej, czy się czuję. I, i zaczęliśmy tak jakby całą rodziną w ten sposób się odżywiać. <clears throat> I powiem Wam tak, o ile ja nigdy nie wrzuciłam tej wagi z powrotem, u mnie ta waga się czasami waha dwa trzy kilogramy w jedną, w drugą stronę, nigdy nie miałam efektu jojo, nigdy jakby to jedzenie mi służyło bardzo. Dieta w ogóle wysokowęglowodanowa, z małą ilością tłuszczu, <clears throat> to jest dieta, którą przez ostatnie lata stosowałam i, yy, i tak samo w wersji surowej. I to mi służyło, ja, w sensie dobrze się czuję, mam super wyniki, nie choruję i, yy, i jakby mam energię i jest wszystko dobrze. Natomiast mój mąż, który robił to samo co ja, robił oczyszczania, nie tyle może co ja, ale też w, pewien, w podobny sposób jadł. Yy, mój mąż miał ciągle zachcianki, często, więc jadł w domu tak jak jadł ze mną, ale gdy szliśmy na jakąś imprezę albo miał gdzieś, był w sklepie gdzieś, gdzie mnie nie było, to, yy, to sobie to nadrabiał czasami. I niestety ostatnio sobie tak to zaczął już nadrabiać, że, yy, że ta waga mu bardzo wróciła. Nie do takiego momentu jakby na początku, ale mimo wszystko po prostu przytył. Ale to nie, to nie jest zresztą, to nie, to nie tylko o to chodzi. Mój mąż miał, yy, ma, ma cały czas jakby wysokie ciśnienie, gdy nie je dobrze, gdy nie je, gdy właśnie nie, nie przestrzega tych zasad, których ja, ja nigdy nie miałam problemów ani z cukrem, ani z ciśnieniem. Po prostu ja, ja zdrowo się czuję i dobrze na tym, co jadłam przez te wszystkie lata. Natomiast mój mąż, gdy, gdy się sobie tylko trochę pozwalał, to właśnie i nadciśnienie zaraz i cukier, więc, A nie chciał bardzo brać tabletek. I gdy się wystraszył kiedyś i lekarz mu powiedział, że musi wziąć tabletki w ciągu pięciu miesięcy, jak zaczął zasuwać na siłownię i zaczął jeść fantastycznie, to w ciągu kilku miesięcy mu to wszystko się tak poprawiło po prostu i czuł się genialnie. Ale gdzieś tam po jakimś czasie, wiecie, może miał słabszą wolę, ale gdzieś po, co jakiś czas po prostu miał ciągoty. Dla niego to było wyrzeczenie. Wyrzeczeniem było to, że nie mógł na przykład jeść słodyczy, żeby chciał, albo chciałby sobie częściej pozwalać, bo wiadomo, że jeżeli sobie zjemy raz na dwa tygodnie czy na trzy coś naprawdę nawet niezdrowego, to nam to nie przeszkodzi. Problem jest w tym, że jak się zje raz, to zaraz się chce zjeść znowu, to uzależnia. Cukier jest po prostu substancją ogromnie uzależniającą i to po prostu tak leci. Więc mój mąż sobie troszeczkę pofolgował, od razu zaczął się źle czuć, ciśnienie, nad, wysokie, naprawdę wysokie ciśnienie, które od razu też jakby wzięliśmy się, znaczy już wystraszył się, bo ja się nie mogę, wiecie, ja nie, ja nie mogę narzucać nikomu, ja sobie sama, każdy jest jakby odpowiedzialny za siebie i wydaje mi się, że każdy tutaj musi podejmować decyzję sam. Ja mogę to, co ja robię w domu, to, co gotuję, ale ja nie mam na to wpływu, co moja rodzina je też poza domem i to będą ich decyzje i mają do tego prawo, tak? I mają prawo też się na własnych błędach uczyć, no i nie, jakby nie wierzyć w to, co ja, w co ja wierzę. Ale to jest kolejna rzecz. Ja mam kolejną rzeczą, jakby to jest powód, powodem jest mój mąż, że żeby pozba- znaczy, żeby mu ułatwić to pozbycie się zachcianek, a dieta ketogeniczna temu bardzo służy. Właśnie tutaj możemy wiele rzeczy wyprostować, przede wszystkim jeżeli chodzi o skoki insuliny i to jest jakby klucz do tej, do tego, że tutaj na diecie ketogenicznej ta insulina jest na, nie ma właśnie takich, takich skoków, jest na podobnym poziomie, nie mamy zachcianek, naprawdę nie mamy zachcianek i to jest, to był właśnie główny powód, jeżeli chodzi o mojego męża i to Wam już mówię szczerze, jak to, jak to wygląda. Nie zawsze to jest tak, że, że ta dieta wysokowęglowodanowa może podrażniać, ponieważ ten cukier jest cały czas, nawet jeżeli to są te zdrowe węglowodany, ten cukier jest cały czas, wiecie, podnosi się, jednak wyrzuty insuliny, być może u niego on ma predyspozycję do tego, tak? Każdy organizm jest inny, podczas gdy u mnie nie ma takich rzeczy, ja nie miałam zachcianek, ja nie potrzebuję, ja ewentualnie mnie właśnie kusi, kusi czasami mój mąż i sprowadza na tą złą, złą drogę, na gorszą drogę. Ale ja, ja bardzo szybko się jakby potrafię podnieść, ja, ja wiem, ja, ja lubię, ja kocham to, jak ja jem i dlatego to dla mnie nie jest ani wyrzeczeniem, to nie jest dla mnie jakimś problemem, ani to, że nie jem cukru, w ogóle nie jest to dla mnie problemem. Natomiast dla niego, dla niego to jest problem i ja muszę, chciała, postanowiłam, że muszę zrobić coś, żeby mu właśnie raz na zawsze z tym pomóc. Przede wszystkim wiadomo, że flora bakteryjna, tym się musimy zająć jelitami. Chociaż, no tak jak mówię, mój mąż dobrze jadł przez cały czas. Jak jadł tak jak ja, To wie, przez większość czasu było wszystko ok, ale były takie momenty, kiedy po prostu mu coś odwalało i właśnie pod wpływem też ludzi, jakichś imprez i tak dalej. No ale dobra, już skończę, bo się na mnie zdenerwuje. Chciałabym, żeby to było takie zrównoważone. Dieta ketogeniczna mi się właśnie kojarzy z czymś takim, chociaż ja nie mówię, że to musi być dieta na całe życie, nie musi, aczkolwiek może i może być też bardzo zdrowa, ale to też nie jest temat może na dzisiaj. Kolejna rzecz, znaczy tak, pierwsza to jest właśnie to u niego to wyrównanie tego wszystkiego, bo chcę Wam powiedzieć, że ma idealne ciśnienie, że to bardzo szybko, ale to i głodówka, dużo innych jest sposobów na to, żeby to ciśnienie wyrównać i żeby to wszystko pięknie zaczęło funkcjonować, ale dieta ketogeniczna jest jedną z takich i jest właśnie bardzo dobra dla osób, które mają taki pociąg dla, do cukru, takie ciągle takie napady, właśnie takie zachcianki i to, to bardzo dobrze temu służy. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, dlaczego ja nadal szukam, a ja wcale nie szukam i tak naprawdę niektórzy napisali do mnie jakieś zarzuty, że ja zmieniam ciągle, ja wcale nic nie zmieniam, bo ja od lat jem tak samo, zmieniam tylko ewentualnie proporcje. Wiecie, że mam alergię, to jest jedyne. Słuchajcie, ja nie choruję i od lat nie biorę żadnych leków, nie, nie, nie bywam właśnie chora, zakatarzona, poza właśnie wyjątkiem alergicznym, ale tak to się nie przeziębiam. Naprawdę mam, wydawałoby się, że mam super układ odpornościowy i nawet gdy na przykład moje dzieci i mój mąż mieli, czasami im się zdarza raz na rok, czasami raz na półtora roku jakiegoś wirusa przynieść. Bywało tak, że oni w trójkę mieli przez trzy dni na przykład byli chorzy, a ja nie, a ja się nimi każdym z nich najbardziej zajmowałam i byłam tak jakby najbardziej narażona na to. Nie, nie chorowałam, więc mo- mogłoby wynikać z tego, że mam bardzo super system, mocny system odpornościowy. Ale o tym chcę w ogóle też powiedzieć w filmie na temat alergii. Natomiast y, próbowałam, bo dostałam też wiadomości tak y, od Was, piszecie czasami, dzielicie się jakimiś, to, to jest w ogóle super, bo właśnie od, y, żeby jeść dietę nisko, bardzo tłuszczową, ponieważ ja i tak taką dietę stosowałam przez wiele lat, ale postanowiłam, że bardziej się jakby przyłożę i zacznę to mierzyć. I zaczęłam faktycznie wypisywać wszystko, co jadłam i wiem, że nie przekraczało to dziesięć procent, czy było około dziesięć procent, nie jadłam żadnych przetworzonych rzeczy, byłam pół roku na surowej diecie i trzymałam się naprawdę tych zasad wszystkich, które powinny mi wyleczyć alergię i tak dalej. Tak się absolutnie nie stało i, i dlatego chcę powiedzieć jeszcze o innym o, o, w innym filmiku na ten temat, ponieważ jak wiecie, z tego powodu robiłam głodówkę, to był tak naprawdę jedyny powód, dla którego robiłam dwudziestojednodniową głodówkę na wodzie i, yy, i po prostu od, w, w filmiku o alergii chcę o tym więcej powiedzieć. Dlatego dieta ketogeniczna, bo chcę właśnie sprawdzić, chcę zobaczyć, jak się będę czuła. Jeżeli wytrwam i będę w ten sposób na pewno jadła do marca, kwietnia i chcę zobaczyć, jak to zadziała na mój organizm. Nie robię niczego wyniszczającego organizm, nie robię niczego, co mi co sprawi, że, że nie wiem, zdrowie mi się pogorszy. To, co robimy, jest naprawdę moim zdaniem bardzo zdrowe, chociaż początek, żeby utrzymać się w tej diecie ketogenicznej w wersji roślinnej, już może nie jest do końca taki, ja, mi brakowało warzyw bardzo, ale to trwało tylko trzy tygodnie u nas i te, te warzywa cały czas oczywiście były, natomiast wprowadzałam je, teraz już jest dużo więcej i, i o tym powiem Wam właśnie w kolejnym filmie. Chcę Wam powiedzieć w ogóle więcej o samej ketozie, na czym polega ketoza, bo dlatego jest właśnie mylnie odbierana i to wcale nie jest dieta i nie musi być dieta mięsna. Oczywiście może, może być z produktami odzwierzęcymi, ale nie musi też. Żeby być w ketozie naprawdę nie potrzeba tak jeść. Jest to kwestia wyboru, więc można wprowadzać, na przykład mój mąż chce od czasu do czasu jeść produkty odzwierzęce w, w czasie tego, w czasie tej właśnie diety ketogenicznej, bo tak się lepiej czuje i, i po prostu chce i to jest jego wybór, jego prawo. Natomiast ja jednak chcę zobaczyć, jak właśnie na diecie roślinnej, w jaki sposób się można odżywiać, poznać właśnie też nowe, stworzyć nowe przepisy i, i właśnie dzięki temu się też z Wami tym podzielić, ponieważ to, że ktoś nie je mięsa, jakby nie dyskwalifikuje tutaj tego, że, że nie możemy być na diecie ketogenicznej i że ta dieta może być naprawdę zdrowa, ale o tym chcę Wam powiedzieć w innych filmikach, żeby już tego nie przedłużać. Znacie moje motywy w tej chwili. Ja nie zmieniłam w ogóle mojej diety, bo ktoś mi też zarzucał, że znowu zmieniam, nic nie zmieniam, ponieważ ja jem te same produkty, tylko zmieniłam ich proporcje, a zmieniać, wiecie, wydaje mi się, że niezmienianie czy nie szukanie rozwiązania, jeżeli, znaczy próba jakby odnalezienia jest po prostu niemądre, bo jeżeli się czujemy źle, to musimy szukać, znaczy musimy szukać czegoś, co nam pomoże, tak? Rozwiązać problem ewentualnie, jaki mamy. U mnie może problemem jest to, że ja się czuję tak naprawdę fantastycznie na diecie surowej, fantastycznie na diecie z gotowanymi, tak jak ja jem, ja się naprawdę dobrze czuję. Nie mam tutaj problemów większych, ale ta, ta alergia, chciałabym po prostu się jej pozbyć naturalnie. Nie chciałabym brać tabletek, nie brałam tabletek przez te wszystkie lata, a ona jest gorzej, trochę się pogarsza moim zdaniem. Lekarka mi przepisała sterydy, których oczywiście nigdy nie wzięłam. Więc to jest dla mnie rzecz uciążliwa, której bym nie chciała mieć, bo, bo tak jestem, po prostu mam super wyniki, mam super, wiecie, badam się i wszystko jest bardzo dobrze, nie mam niedoborów, i, i, ale jednak jest coś nie tak. Więc nie, no ja jestem jakby też tutaj, wiecie, staram się podchodzić do tego w, w moim, moim przekonaniu dosyć rozumnie i... Yy, I po prostu wiem, że czegoś musi brakować, bądź mam za dużo stanów zapalnych i to jest kwestia omega trzy, omega sześć, o której też Wam powiem, o tym stosunku i o tym, jak, jak to, jak to wygląda, jak to można na tym pracować, bo sama się na tym jakby teraz muszę bardziej skupić. Więcej, słuchajcie, o diecie ketogenicznej będzie. To jest na razie taki filmik mój wprowadzający i mam nadzieję, że, że nie, nie, nie będziecie na razie jeszcze tutaj wyciągać zbyt pochopnych wniosków, bo naprawdę, że pewne rzeczy trzeba przetestować, trzeba sprawdzić, trzeba wyciągać z nich wnioski i nikt z nas nie jest, nie wiem, na tyle mądry moim zdaniem, yy, wszystko wiedzący, żeby, żebyśmy mogli też yy, oceniać właśnie innych, yy, nie czując, nie czując tego, co te osoby. I ja nawet widzę właśnie w mojej rodzinie, jak my jedząc tak samo, inaczej się czujemy, mamy inne tutaj, nie wiem, słabości. I tutaj to jest absolutnie, to jest niepodważalne moim zdaniem, po prostu każdy człowiek jest inny, każdy człowiek ma, może inaczej, czegoś innego potrzebować, inaczej ten organizm działa i człowiek moim zdaniem mądry po prostu próbuje znaleźć rozwiązanie i szuka tego rozwiązania i znajduje dla siebie najlepsze, niezależnie od tego, co kto mówi, czy komuś się to podoba, czy nie. To jest moje zdanie. Dieta ketogeniczna na razie jest u nas, króluje, jest coraz łatwiej jakby w tym się odnaleźć po miesiącu w tej chwili i prawie miesiącu, za dwa dni, tak, miesiąc. I podzielę się z Wami chętnie tym, co się dalej, jak to w ogóle wygląda tak bardziej szczegółowo. A na razie żegnam Was serdecznie. Dzięki, że spędziliście ze mną te kilkanaście minut, jeżeli dosłuchaliście do końca. Jeżeli macie jakieś doświadczenia Wy osobiście z dietą ketogeniczną, to napiszcie jako Wasze doświadczenia po prostu, bo to może pomóc i, i mi, i innym, którzy będą tego słuchać. Trzymajcie się, życzę Wam pięknego dnia. Do zobaczenia na kolejnych filmikach. Cześć!
Kochani, ja tutaj mówię, że w ogóle nie choruję, że nie mam żadnych wirusów, a pierwszy raz, nie wiem, od iluś lat akurat miałam wirusa teraz, ale to był taki wirus, który, którego objawem jedynym było, była utrata głosu, więc nie mogłam mówić, dlatego w ogóle też ten filmik tak późno dla Was nagrywam i obiecywałam już dużo wcześniej, musiałam poczekać, aż trochę wróci, dlatego przepraszam, mówię z chrypką. No i zdarza się po prostu, każdemu się może zdarzyć czasami, że coś złapie, chociaż mi generalnie się to właśnie nie zdarza poza alergią. No, także to tak może, żeby, wiecie, wyjątek potwierdza regułę. Trzymajcie się, pa!
Na Instagramie i na Facebooku na co dzień dzielę się z Wami tym, co jem. Planuję też wrzucać coraz więcej takich krótkich filmików, może nawet z przepisami, więc jeżeli masz konto, zapraszam Cię serdecznie.